Pożądliwość oczu. W Piśmie Świętym pożądliwość oczu odnosi się do tęsknoty lub zachłannego pragnienia, które rozpala to, co się widzi i czego się pragnie. To pragnienie często wykracza poza zdrowy podziw lub docenianie piękna i rozwija się w bezbożną obsesję. Zwrot pożądliwość oczu pojawia się wyraźnie w jednym liście Jana druga szesnaście, gdzie czytamy: Albowiem wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia, nie pochodzi od Ojca, ale od świata. Termin pożądliwość, grecki epithumia, epifamia, oznacza silne, uporczywe pragnienie. W połączeniu ze słowem oczy, fraza ta sugeruje pokusę, jaką mogą stwarzać bodźce wzrokowe, odwodzące ludzi od woli Bożej. Tę samą koncepcję pokusy wzrokowej można prześledzić aż do Edenu, gdzie zakazany owoc został opisany jako przyjemny dla oka. Księga Rodzaju, rozdział trzy, werset sześć. Kiedy kobieta zobaczyła, że drzewo to ma owoc dobry do jedzenia, rozkoszny dla oka i pożądany dla zdobycia mądrości, zerwała z niego owoc i zjadła. Dała też swemu mężowi, który był z nią, a on zjadł. Pożądanie oczu może obejmować pożądanie dóbr materialnych, niemoralność seksualną lub jakiekolwiek nieprawe pragnienie podsycane przez atrakcyjność wizualną. Pismo Święte wielokrotnie ostrzega przed destrukcyjną mocą nieokiełznanego pożądania. List Jakuba, rozdział jeden, werset od czternastu do piętnastu, wyjaśnia, lecz każdy bywa kuszony przez własne złe pożądania, które go wabią i nęcą, a gdy pożądanie pocznie, rodzi grzech. Większość chrześcijan, którzy odeszli od fałszywych nauk Kościoła rzymskokatolickiego, zgodzi się ze mną, że kiedy byli jeszcze katolikami, ich wiara opierała się bardziej na ręcznie robionych rzeczach używanych w tak zwanym Kościele katolickim. Ja sam ledwo widziałem Chrystusa jako przyczynę mojego zbawienia, ponieważ sakramenty były dla mnie ważniejsze do osiągnięcia, a katolicka Maria była dawczynią łaski. Nie musiałem więc czytać Biblii, ponieważ imię Maryi zostało w niej wymienione tylko kilka razy. A jak wiesz, bez Ducha Bożego nie da się zobaczyć i poznać prawdy o Bogu. Błagam cię, sprawdź wszystko z Biblią. A jeśli nie ma tego w sześćdziesięciu sześciu księgach Biblii, proszę, nie bierz w tym udziału.